Siema, mordeczki.
Siema!
<laughs> Siema.
Nie no, siema, siema, siema. Dzisiaj jest Noel, mój brat. Powiedz siema.
Siema.
No, siema. Dobra, dzisiaj przeglądujemy Reddita, prawda? No ale nie, no, on nie wie, co to jest Reddit.
Co?
Ja wiem, także wytłumaczę wszystkim, nie?
<laughs> No.
Reddit to jest taka społeczność, jak Facebook na przykład. I tutaj oglądamy filmiki, a dzisiaj komentujemy.
Dokładnie.
No. <laughs> Widzę, że się trochę stresujesz, co?
No nie.
Dobra, to pierwsze nagranie, pierwszy filmik.
What? Co? Jak on to robi? Ej.
Kozak.
Tawa, hello.
Piszę, że dziękuję za oglądanie. Nie no, kozak też bym tak chciał.
No też.
Ale że kogoś się chciał to budować?
Jezu.
To jest 131 kolorów.
O ja! Ja to trochę znam.
Znasz?
No troszeczkę.
Oglądaj, widziałeś to już?
No. O ja.
<laughs> No dobrze, no.
O Jezu.
Biję go. <laughs> Co?
<laughs>
Okej. Aha, to jest świat chyba.
Akwarium.
Akwarium?
Ja już widziałam, jak ktoś tak zrobił, ale już nie wiem, jak to się robi.
Nie, glob, to jest ten, to jest...
A nie, globus.
Glob mod, to jest na ten, to jest modyfikacja na... No, to są te takie światy małe, wiesz, które takie...
A, te, no!
O, takiego masz w pokoju.
No, te.
Więc tak, mamy slimy. I się zmienił w dużego slime'a.
Takiego wielkiego. Takiego jak ty. <laughs>
No i tak w kółko. Dobrze. No ładna grafika, nie?
Uuu.
Ładnie ktoś umie rysować.
No. Ale ten kilof mi się najbardziej podoba.
Tak się świeci, nie?
No.
Ale to diamenty się tak świecą.
Też.
Chyba. A co to ma być w ogóle, wiesz?
Ua. Nie sam nie wiem.
Aha! To jest pixel art, po prostu taki klocek. Wiesz, bo to jest normalny świat, nie? Wyobraź sobie, to jest taki świat tutaj.
Mhm.
Po prostu to jest pokazane, jak to jest kamień, a to jest pod kamieniem. To jest piekło.
Aha, dobra.
No i kozak. Tu mamy jakiś rysunek, nie wiem, co to jest.
Ładne.
Warden, how you like it? Co jest Warden? Moment. Tu jest opiekun.
A no to sobie zamówię takiego.
Ja chcę sobie zamówić rysunek. Dobra, kolejne nagranie.
To nie jest rysunek, to jest prawdziwy.
Dobra, cicho. <laughs> A co to jest?
Co? On ma jakieś cheaty, chłopie.
Nie no, to jest jakiś mod chyba. On tam coś ma na głowie.
No.
Kozak.
Kozak.
Nie no, kozackie.
Ja bym musiał sam tak. Ja to bym prędzej się zabił, niż coś takiego zrobić.
Znaczy no, nie wiem, czy on zrobi tego moda, zaraz ci powiem, ja zaraz przeczytam. No ale jak widzisz, wszystkie kulki odbija. <laughs> Nawet odbija moby. Ale kozak. I strzały odbija.
Na swoim łbie. Kozak.
W ping-ponga gra.
<laughs> Dokładnie. Na swoim łbie.
Dokładnie.
Pik.
No i strzela tymi strzałami regenerującymi, tak?
Wow.
O kurde, to tak działa? Nie no, nie. Aha, bo to może tylko dlatego, że Creeper to wybuchł. Że on wybuchł jakby tą substancję.
Ej no.
Nie wiem, trzeba będzie zobaczyć. Ale słaba jakość tego filmu jest w ogóle.
Jump boost.
A żeby nie było, to nie jest u mnie, to jest zła grafika filmu, nie?
To jest kogoś innego, tak?
No ten gościu, który to nagrał, to ma złą grafikę bardzo. Znaczy, nie, że ma złą grafikę, ale źle to nagrał. To trzeba było ustawić dobrze FPS-y i takie rzeczy.
No ja mam PS-a, chłopie.
Hmm?
Ja mam PS-a, chłopie. Przecież ty to wiesz.
FPS-y. To nie jest to samo.
Aha, ja usłyszałem <laughs> PS-a.
Aha, dobrze. Tutaj mamy budowlę. Nie wiem, co to ma znaczyć. Co myślisz, że co to ma?
Ja też nie wiem.
Co to jest?
W ogóle nie wiem.
No ale. <laughs> Ja też nie.
<laughs>
Co tutaj mamy?
Wow, kot, no nic więcej.
Ale on tam ma takie rzeczy, tak...
Co? Co? Jak?
Znaczy, ja wiedziałem, że to tak działa, ale nie wiedziałem, że to będzie przejście, nie? Bo to tak się znam na takich mechanizmach, nie?
No ale ja nie. Tutaj może wal.
Ojeju.
O ja.
Ale duże. Mnie by się nie chciało czegoś takiego budować.
Jak Jaki fajno. On to wszystko na creative.
A to jest tylko sypialnia.
To jest tylko... No właśnie, ale on to na creative, chłopie.
Nie wiem.
No patrz, nie ma, a nie ma serduszka. No nie, nie widziałem.
Nie, bo to jest na...
Przepraszam, przepraszam.
Nie gadaj, że to się teraz przejście otworzy. Nie, no kozak.
Ej, no to jest jak sklap, nie umiem już gadać. Scrap Mechanic. To jest jak Scrap Mechanic.
No, tam też są różne mechanizmy, no.
No.
No widzisz, a jedna poruszy, no i już wszystko sobie poszło, nie? Zresztą no, do normalnego stanu wróciło.
Koniec.
Ale nie, no kozak, bardzo fajnie.
Nie no. Halo.
I myślę, że bardzo nikt by nie wpadł na to, żeby coś takiego, nie żeby budować, ale żeby na przykład gasić ten ogień i wtedy tam zajrzeć, nie?
No.
To raczej nikt by...
Ale serio, kozak, no, masz rację, kozak.
A nie, no kozak.
XD.
No kozak. Przestań.
Przepraszam, przepraszam.
Weź zrób normalnie. No weź normalnie.
A co, ja nie jestem taki ciężki.
Jezu, Boże. Tutaj mamy rysunek.
O.
Tutaj mamy rysunek. Że to jest zbudowane, to jest rysowane, nie? Standard to jest pustynny, a to jest z tego innego biomu, z Borderlandsów. To są, wiesz, które to są Borderlandsy?
Nie.
Są te takie pomarańczowe, żółte. Tam jest taki piasek dziwny. Takie kolory ma te, takie kolory.
Poczekaj, bo jest jeszcze jedno. Jeszcze jest 5 zdjęć.
No.
4.
Jeszcze mamy Birchwoods. To jest no z tych lasów takich, co mają takie białe drzewa.
A no.
Taiga. To jest ta dżungla? Nie, nie dżungla. Nie wiem. Śnieżny. A i Endermany jeszcze.
Enderman, Enderman.
Enderman standard. No z tego, z wełny, z glowstone'a.
Normalny chłopiek.
Tutaj jest
No chyba, że Yeti kotleti.
<laughs> jaki Yeti kotleti. Dobra, to jest jakiś pracownik, a tutaj jest bałwan.
Jakiś Yeti kotleti. Yeti kotleti.
Yeti dobra, cicho. <laughs> I tutaj jeszcze o wiele innych, tylko że tutaj nie ma za bardzo. Nie, aha, bo to są te same.
No.
Dobrze.
Po prostu z zamkniętymi oczami, chłopie.
No. Więc tak, tutaj mamy Steve'a, który nie wiem. Oh God, I got this makes me
Ale dlaczego ten portal się nie odpala?
I właśnie chodzi tutaj o to, że po pierwsze nie umiem czytać, a po drugie na tym świecie, znaczy tutaj jest bardzo dużo bugów, nie? Na przykład tutaj nie ma wody, widzisz? O, te tory się nie połączyły i w dodatku ten tor po prostu jest tak w wodzie, nie? I pomimo to, iż on stoi na płytce, to drzwi się nie otworzy, nie zamknęły. Czy co?
Ej, masz coś do pisania?
Dlaczego?
Bo chcę mi coś napisać.
Zostaw, no weź się zachowuj. No, są zamknięte, normalnie drzwi, a no, są zamknięte, a tak powinny być otwarte. Tutaj lawa się nie zamieniła w kamień ani nic. I ten się nie zamienił w portal. Obsydian z tym, no z ogniem. Nie, ja, ty.
No i jeszcze coś.
Dobrze.
Jeszcze tam z tym, że się to nie odpala. No właśnie.
No, to się tutaj nie odpala, nie? To jest bardzo ładna budowla.
Ty chyba kiedyś taką zbudowałeś.
Nie no, nie aż tak dużo, no.
No, coś takiego zbudowałeś. I tylko oni to zbudowali?
No chyba. Me and my friend built a castle, hope Reddit liked it. Napisane jest tutaj, że ja i mój kolega zbudowaliśmy zamek. Mam nadzieję, że Reddit to polubi. Reddit to jest ten. To jest to, co właśnie patrzymy na tym. Tak. Tort minecraftowy, bardzo fajny.
No.
Chciałbyś taki?
Bardzo.
<laughs> Bardzo. Mów trochę głośniej, bo cię nie słychać, nie?
No, chcę taki.
No, chcesz taki.
Natychmiast mi kupić.
No, <laughs> chcę ci kupić. Dobrze, kolejna budowla.
Ale poczekaj, wróć jeszcze na górę. Czy to jest prawdziwa trawa?
Chyba nie. Dobra. Nie wiem, czy to się wytnie, czy nie. <laughs> Ale dobrze. Budowla. Bardzo ładna mi się podoba, tylko że ja nie lubię, jak jest aż tak bardzo przegięte, nie? Bo to wszędzie jest tak dużo detali, a ja wolę, żeby był taki troszeczkę skomplikowany, żeby było ładnie, ale nie aż tak bardzo. A jak ty myślisz?
Też.
No, też. A super simple but pretty tree for you.
Normalny.
Nie wiem, co to znaczy for parks.
Normalny, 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 nie wiem.
<laughs> No.
Normalne gówno.
O kurde, nie no, to ma być na drzewa, nie?
<laughs>
A nie od razu wyzywasz.
Aha.
No, widzisz, jak to ładnie wygląda.
O.
No i co, gówno, nie?
<laughs> No gówno.
Nie no, ładne całkiem.
No serio.
Dobra, to by było chyba na tyle, nie?
Nie wiem.
Tak czy nie?
Nie, nie wiem nic.
No dobra, tak. I tak nie masz słowa, więc i tak kończymy.
Like. <laughs>
No mów, co mają zostawić.
Subskrypcję i tego. I like.
Dokładnie. Jak mówiliście, ile mają dobić?
W górę. Co?
Ile mają dobić? 5 milionów, nie?
Nie.
5 milionów.
Tryliard milionów.
No to tyle, ile on powiedział.
<laughs> Nieskończoność.
Że, co?
<laughs> Nieskończoność.
No to jeśli tyle ludzi jest na świecie, to dobrze. Żegnam, pa.